Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. A tego, kto zachowuje moją naukę, tego umiłuje Ojciec. I przyjdziemy do niego i mieszkanie u niego uczynimy. Bóg chce zamieszkać w naszym sercu. Jesteśmy Ziemią Świętą. Po niej przechadza się Bóg. Tak jak chodził po Jerozolimie, po Palestynie, tak od momentu chrztu. Bóg chce mieszkać w naszym sercu. Jesteśmy Ziemią Świętą, Jerozolimą, miastem Bożym. I to miasto Boże, to nasze wnętrze, to serce nasze, zawsze musi być przez kogoś zamieszkane. Serce ludzkie nie znosi pustki. Jeżeli wygonimy Boga z miasta Świętego, jakim jest nasze serce, to zaraz przypelęta się tam kto inny, zły duch który chce spustoszyć świątynię naszego serca, który chce rozkraść wszystkie dary, jakie, jakimi Bóg nas ozdobił. Trzeba strzec tego serca, trzeba dbać o nie, tak jak dba się o dom, sprząta się go, troszczy, kiedy podupada, to się go remontuje. Tak samo musi być z naszym sercem, musimy być ciągle w trosce o nasze serce, dbać o nie. Przede wszystkim sakramentami, słowem Bożym, to serce nasze niech będzie zamieszkane, niech Jezus czuje się tam jak u siebie.